Czy myślisz, że
Nie mam nadziei.
jest chociaż cień szansy, że się coś zmieni?
<laughs> Nie, myślę, że nie ma. Znaczy, tak myślę, że... Znaczy, uważam, że wszyscy muszą pójść na wybory, żeby nigdy nie pluć sobie w brodę, że się tego nie zrobiło. Natomiast ja nie czuję żadnych pozytywnych wiatrów. To jest nasze prawo i akurat to jest takie prawo, z którego każdy, mam poczucie, powinien skorzystać. To nie jest takie prawo, że możesz, ale nie musisz, jakby powinieneś, bo my decydujemy o tym, <laughs> poniekąd, w jakim kraju będziemy żyć. No, większość zdecyduje. Nie wiem, czy ta demokracja z tą większością to jest akurat najlepsza opcja, no ale cóż, w takiej żyjemy, więc po prostu będziemy ponosić odpowiedzialność swoich decyzji i wyborów, ale powinniśmy też postępować jak dorośli, odpowiedzialni ludzie i po prostu spełnić swój obywatelski obowiązek i pójść.